Dziękuję bardzo. Ten wykład ma swojego sponsora, ale też, jak każda moja prezentacja, ma swojego patrona. Patronem tej prezentacji jest osoba sportowa Imane Khelif, na której to osoby szyi zawieszono trochę więcej niż rok temu złoty medal w boksie w kategorii kobiet do 66 kg. Dlaczego uważam, że to jest dobry patron tej prezentacji? To może wy mi powiecie na koniec, a jak nie powiecie, to ja powiem. Dla usztywnienia kontekstu jeden slajd na temat łysienia androgenowego. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wyobrażajcie sobie proszę, że moja prezentacja jest na temat pacjenta płci męskiej. Czasami będą wycieczki w stronę kobiet, to ja je wtedy będę jasno sygnalizował. Dlaczego tak jest? No way, żebyśmy się w takim czasie zmieścili, opowiadając o kobietach. Macie oczywiście inaczej, macie oczywiście bardziej skomplikowanie, wszystko jest na zasadach off-label i tak dalej, i tak dalej. Więc dla uproszczenia wyobrażamy sobie pacjenta płci męskiej. Diagnozujemy przez wywiad, identyfikujemy ślad genetyczny, no bo u mężczyzn on jest, u kobiet wcale niekoniecznie. Analizujemy, w jakim wieku co się pojawia, analizujemy tempo zmian. Łysienie androgenetyczne raczej nie jest opisywane jako gwałtowne wypadanie włosów, raczej jest to proces, który sobie powolutku cyka. Przede wszystkim identyfikujemy to przez trychoskopię. W trychoskopii szukamy heterogenicznej grubości łodyg włosa w ramach jednego zespołu mieszkowego. I w momencie, kiedy mamy taką cechę zaobserwowaną w kilku oczywiście przypadkach i porównujemy ten obraz z tym, co jest na potylicy, gdzie tej heterogeniczności grubości łodyg włosa nie będziemy zauważać, to w zasadzie mamy już pewność, że zdiagnozowaliśmy łysienie androgenetyczne. Mamy jeszcze pewne cechy dodatkowe, natomiast takiego złożenia nie ma żadna już inna przypadłość, którą możemy na głowie mężczyzny znaleźć. Co też zobaczymy? Zobaczymy przewagę pojedynczych zespołów mieszkowych, z tym, że tu już będziemy mówić o trochę bardziej zaawansowanym łysieniu androgenowym. Zobaczymy zwiększoną obecność włosów vellus. Zazwyczaj przyjmuje się 10% jako taki limit graniczny. Zobaczymy tak zwane żółte kropki, czyli tak naprawdę puste ujścia mieszków włosowych, czyli tak naprawdę zobaczymy mieszki włosowe w fazie kenogenu, kiedy mieszek włosowy jest pusty. U zdrowej osoby tenże kenogen będzie trwał dni kilkanaście albo kilka, u osoby z zaawansowanym łysieniem androgenetycznym kenogen będzie trwać nawet do 9 miesięcy. I tutaj mamy w tym prostym mechanizmie cyklu wzrostu włosa wytłumaczone, Dlaczego przy łysieniu androgenetycznym nie obserwujemy wzmożonego wypadania włosów, a jednocześnie obserwujemy spadek gęstości włosów? No właśnie dlatego, że w proporcji liczby wszystkich mieszków włosowych pojawiła nam się duża grupa mieszków włosowych pustych w fazie kenogenu, czyli obserwujemy żółte kropki. Są też przebarwienia okołomieszkowe, no ale to jest jak gdyby niespecyficzne, występuje także w innych problemach. Proces z kolei łysienia androgenowego, no to co? Następuje miniaturyzacja brodawki włosa, w konsekwencji ścieńczenie łodygi włosa, która nam rośnie. Skraca się faza anagenu, wydłuża się faza telogenu, wydłuża się faza kenogenu, o czym już powiedziałem. No i zamiana włosów terminalnych na włosy meszkowe następuje jak gdyby krok po kroku, cykl po cyklu, w sposób bezwzględny to niestety się rozwija. Mierzymy spadkiem gęstości włosów. No i to tyle kontekstu. Teraz, dlaczego się to tak dzieje? Dzieje się to nie dlatego, że mężczyzna ma podwyższony poziom testosteronu czy podwyższony poziom dihydrotestosteronu, ponieważ u znakomitej większości mężczyzn z łysieniem androgenowym poziom tych hormonów jest absolutnie normalny. W związku z tym do diagnozy łysienia androgenowego w żaden sposób nie jest nam potrzebne badanie poziomu testosteronu czy DHT w krwi. Istotna jest poziom wrażliwości na dihydrotestosteron receptorów androgenowych, które sobie tam w komórkach mieszka włosowego bytują. DHT wykazuje 5 razy większe powinowactwo do receptora androgenowego i 10 razy silniejsze działanie androgenowe. Żeby nastąpiła konwersja z testosteronu do dihydrotestosteronu, niezbędna jest obecność enzymu 5-alfa-reduktaza. Występuje on zasadniczo w trzech izoformach. Nas interesują dwie izoformy. One są niestety, no, żeby nie było zbyt prosto, polokowane w różnych miejscach głowy i skóry z różnym stężeniem. Oczywiście u mężczyzn jest inaczej niż jest u kobiet. Nas przede wszystkim będzie interesować izoforma typu drugiego. Ona jest jak gdyby ważniejsza z punktu widzenia mechaniki łysienia androgenowego. Czyli jeżeli wychwycimy enzym 5-alfa-reduktaza, zmniejszymy istotnie jego stężenie w organizmie, no to w tym momencie testosteron nie będzie miał jak przekonwertować do dihydrotestosteronu, obniżymy poziom dihydrotestosteronu, czyli nie będzie się mógł DHT łączyć z receptorami androgenowymi, zatrzymamy ten proces, czyli coś, co lubimy, działamy przyczynowo.
No i inhibitorów 5-alfa-reduktazy mamy trochę i to są przede wszystkim inhibitory farmakologiczne. To finasteryd, inhibitor selektywny tylko typu drugiego i dutasteryd nieselektywny typ pierwszy i drugi. Mamy też naturalne inhibitory i tutaj mamy palmę sabałową i jak gdyby jest jeszcze dosyć długa lista, nazwijmy to peleton takich substancji jak śliwa afrykańska, zielona herbata, olejek rozmarynowy, olej z pestek dyni i tak dalej, i tak dalej. Tak jak powiedziałem, lista jest długa. Finasteryd. Finasteryd dawkujemy w łagodnym przeroście prostaty 5 mg na dobę, a w łysieniu androgenowym 1 mg na dobę. Oczywiście mówię o mężczyznach. I to jest on-label. W off-label bywa różnie. Formy aplikacji doustnie oraz zewnętrznie w sprayu. Tutaj sytuacja zmieniła się bardzo istotnie w ostatnich miesiącach, ponieważ od października 2023 roku pojawił się dostarczany przez firmę Fagron do aptek finasteryd w proszku, z którego można było wykonać roztwór do sprayu, a od kwietnia tego roku pojawiło się takie coś, co sobie po prostu można na głowę psikać. Tam jest jeszcze pewien składnik dodatkowy. Hydroksypropylochitozan, który powoduje, że znacznie szybciej wchłania się substancja aktywna w skórze, no i to ma swoje dobre znaczenie. Ale nie jest to, powiedzmy, absolutnie kluczowa rzecz. Co jeszcze możemy powiedzieć o finasterydzie? Że przyjmowanie finasterydu w tej on-label dawce, czyli 1 mg na dobę przez mężczyznę, obniży poziom DHT w prostacie o 90%, w osoczu krwi o 70%, w skórze również o 70%. Że jest metabolizowany w wątrobie, że wydalany jest przede wszystkim z kałem, trochę z moczem, że dosyć szybko jest metabolizowany w organizmie, bo ten tak zwany okres półrozpadu to jest 5-6 godzin i że przechodzi przez barierę krew-mózg. Biodostępność nie zależy od przyjmowanego pokarmu, czyli nie muszę tego, wszystko jedno, czy na czczo, z posiłkiem, przed posiłkiem, po posiłku, nie ma znaczenia. Po odstawieniu poziom DHT w osoczu wróci do normy po mniej więcej 14 dniach, w prostacie mniej więcej po 3 miesiącach, a proces łysienia androgenowego zacznie się toczyć w tempie takim jak zanim zaczęliśmy przyjmować finasteryd, mniej więcej po 12 miesiącach. Nie wystąpi w przypadku finasterydu i przerwania terapii finasterydem żaden efekt nasilonego wypadania włosów, z czym mamy do czynienia w przypadku minoxidilu i co się w znacznej części pacjentów niestety myli.
Dutasteryd. Dawkowanie przy przeroście prostaty 0,5 mg, przy łysieniu androgenowym też 0,5 mg. Na to chcę zwrócić uwagę, bo ostatnio jak gdyby rośnie popularność, nie wiem, czy to właściwe słowo, zauważalna część pacjentów zaczyna się dopytywać o dutasteryd i ja się czasami wdaję w jakieś tam dyskusje na Facebooku i zauważyłem, że po prostu jest identyfikowane tak, że no, dutasteryd jest po prostu lepszy. Dlaczego nam nie chcecie go zapisywać, skoro to jest lepsze, bardziej skuteczne i tak dalej. To nie do końca tak jest. Dutasteryd no, nie bez powodu jest lekiem drugiego wyboru w leczeniu łysienia androgenowego, a nie lekiem pierwszego wyboru. I zwróćcie właśnie Państwo uwagę tutaj na to dawkowanie, tak? W przypadku finasterydu było 5 mg prostata, 1 mg na łysienie androgenetyczne, a tutaj dawka jest taka sama, tak? No to będzie miało przecież swoje konsekwencje. Natomiast jeśli chodzi o dutasteryd, jest off-label, jeśli chodzi o leczenie łysienia androgenowego. Formy aplikacji, tu jest troszkę jeszcze więcej możliwości. Możemy przyjmować doustnie, możemy przyjmować w postaci mezoterapii mikroigłowej i to jest ciekawy produkt z firmy Mesoestetic, który jest zarejestrowany jako produkt kosmetyczny. Tylko podkreślam, to jest do aplikacji przez mikroigłówkę. Następna rzecz, która jest trochę rozwijana, ale jesteśmy na początku drogi, to jest mezoterapia igłowa, gdzie wykorzystuje się to, że dutasteryd ma znacznie dłuższy okres metabolizacji w organizmie, w związku z tym jest sens podać go iniekcyjnie. Tyle tylko, że dutasteryd się w ogóle w niczym nie chce rozpuścić. Jak się wymyśla jakieś substancje rozpuszczające, to się nagle okazuje, że one powodują opuchlizny. To nie jest łatwe, jesteśmy na początku drogi. No i w postaci wcierki też można się spotkać z takimi formami aplikacji. Palma sabałowa, dawkowanie zazwyczaj, bo tu będą różne publikacje, 320-400 mg standaryzowanego ekstraktu. Standaryzowany ekstrakt to nie jest to samo co olej. Nie ja jestem od tego, żeby tu wyjaśniać niuanse i konsekwencje, które z tego wynikają. Formy aplikacji, no zazwyczaj doustnie, ale też mamy różnego rodzaju wcierki, serum, szampony i tak dalej, i tak dalej. Przeciwwskazania, finasteryd, dutasteryd, nadwrażliwość na lek, ciężkie choroby wątroby, współstosowanie innych inhibitorów 5-alfa-reduktazy, ograniczenia wiekowe nie dla dzieci i ograniczenie dla dawców krwi. Tutaj wytłumaczmy sobie, jak gdyby, co jest groźne. Groźna jest sytuacja taka, że finasteryd będzie we krwi kobiety, która jest w ciąży i ma dziecko płci męskiej w brzuchu. W tym momencie ze względu na wychwyt 5-alfa-reduktazy w płodzie nie będzie się wytwarzać właściwa ilość DHT z bardzo, bardzo niefajnymi konsekwencjami dalej. Więc jak gdyby na to tutaj trzeba uważać.
No i coś, do czego zmierzaliśmy, czyli efektywność i profil ryzyka. Przeanalizujemy cztery formuły. Finasteryd doustnie 1 mg, finasteryd w sprayu w wersji Finjuve, dutasteryd doustnie 0,5 mg i palma sabałowa doustnie. Jak gdyby świadomie nie wsadzam tutaj do porównania dutasterydu w postaci mezomikroigłowej czy też igłowej. Za mało danych. Tu jest rejestracja kosmetyczna, więc też jak gdyby innego rodzaju troszeczkę dane. Nie chcę tego sprowadzać do wspólnego mianownika. Co jeszcze? Oczywiście badań klinicznych na temat finasterydu, dutasterydu jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. W większości przypadków korzystałem z badań klinicznych tych rejestracyjnych. Jest slajd, gdzie jak gdyby podaję dokładnie, z czego korzystałem, więc nie zdziwcie się Państwo, jak sami będziecie coś dłubać, że znajdziecie jakieś troszeczkę inne liczby, tak? Bo będą po prostu z innego badania. Jest ich dużo, tak jak powiedziałem. No to zobaczmy, czego się możemy spodziewać. Finasteryd 1 mg doustnie, mniej więcej 15-22 włosy więcej na centymetrze kwadratowym po 6-miesięcznej terapii. Wzrost grubości włosa również o kilka procent. Finasteryd miejscowy, dawka została tak dobrana i przyswajalność, że osiągamy analogiczne rezultaty. Dutasteryd 12 do 25, czyli troszeczkę większy wzrost gęstości włosów, wzrost grubości włosa także większy. Palma sabałowa 4 do 8 włosów na centymetrze kwadratowym po 6 miesiącach. To są istotnie niższe parametry, które mamy versus finasteryd. Tutaj macie Państwo podane źródła, z których korzystałem, skąd są te liczby. I teraz chyba najważniejszy slajd, na który chciałem zwrócić Państwu uwagę. Bo bardzo, bardzo wiele się mówi o tym, że przyjmowanie finasterydu 1 mg doustnie to są negatywne skutki uboczne, to jest spadek libido, to są zaburzenia erekcji, to jest spadek jakości spermy i tak dalej, i tak dalej. I mamy tutaj dwa zagadnienia. Pierwsze zagadnienie to jest ok, ale jak często się to zdarza? No bo wersja Facebook jest taka, że zdarza się po prostu wszystkim. Kto tylko bierze, wszyscy moi znajomi, wszyscy moi wujkowie i tak dalej. No więc statystyki, które są funkcjonujące w ramach evidence-based medicine, mówią o tym, że to jest kilka procent, 2%, 3% osób. Ale druga rzecz, na którą chciałem zwrócić Waszą uwagę, a o tym się naprawdę bardzo mało mówi, to jest to, że jak zwracana jest uwaga na to, że Będzie tam te 2-3% niepożądanych skutków ubocznych, to my to uznajemy, że w tej grupie placebo, w grupie, która nie przyjmuje finasterydu, to te skutki uboczne nie występują w ogóle. Otóż to nie jest prawda. Zaburzenia seksualne w grupie lek 3,8%, Kaufman 98 rok. Zaburzenia seksualne w grupie placebo 2,1%. Jak sumujemy dowolne wszystkie działania niepożądane, w grupie przyjmujących lek 7,7%, w grupie przyjmującej placebo 7,0%. W badaniu, które dotyczy finasterydu przyjmowanego przez okres 10 lat, zrobiono takie badania, po 10 latach nie ma już dokładnie żadnej różnicy pomiędzy grupą placebo a grupą przyjmującą finasteryd. Więc jak gdyby pamiętajmy o tym. To nie jest tak, że przyjmujesz lek, to będziesz mieć skutki uboczne, nie przyjmujesz leku, nie będziesz miał tych problemów. Niestety one również mogą do ciebie przyjść. Finasteryd miejscowy z punktu widzenia tego, na czym koncentrujemy swoją uwagę, po prostu nie zanotowano tego rodzaju skutków ubocznych w ogóle podczas badania klinicznego. Z czego to wynika? No bo koncentracja, obniżka DHT nastąpiła tylko w obszarze skóry. Wpływ na obwodowy obniżenie poziomu DHT był absolutnie minimalny. Dlatego faktycznie te skutki mogły się nie pojawić. Tutaj sobie wyświetliłem taką gwiazdkę. Zmieszczę jeszcze w czasie. Niestety tylko z jednego źródła to usłyszałem tą historię. To był angielskojęzyczny podcast, gdzie pewien lekarz opowiadał o swoim spotkaniu na jakimś kongresie z osobą, która prowadziła te absolutnie pierwsze w latach 90. badania na temat propecji, wtedy jeszcze jako leku na prostatę, czyli nic nie wiedzieliśmy na temat tego leku, niczego się nie spodziewaliśmy, bo po prostu robiliśmy to pierwszy raz w ogóle. I co tam zostało powiedziane? Że tak, zanotowano negatywne skutki uboczne dotyczące spadku libido i tak dalej, i tak dalej, na poziomie 2-3% w populacji, ale uwaga, 15% osób badanych zameldowało wzrost libido. Jaka logika? Ano taka logika, że skoro pojawia się inhibitor 5-alfa-reduktazy, hamujemy konwersję z testosteronu na dihydrotestosteron, dihydrotestosteron leci nam w dół, ale testosteron nam podejdzie w górę. Mniej więcej nawet 5 do 8% wzrośnie stężenie testosteronu. Jeżeli libido łączymy przede wszystkim z testosteronem, a nie z DHT, to całkiem prawdopodobne jest, że coś takiego się pojawi. Tylko na czym Formalności zagrały. Wzrost libido nie jest raportowany jako niepożądany skutek uboczny. W związku z tym do dalszej obróbki papierowej już to się nie pojawiło. To było tylko w tym pierwotnym monitoringu pacjentów, którzy byli w pierwszej w ogóle grupie raportowanej. Jest jakaś logika, może to jest anegdota nieprawdziwa, może prawdziwa, nie wiem, chciało mi się ją Wam opowiedzieć. Wnioski dla codziennej praktyki gabinetu trychologicznego. Skoro mamy leki o bardzo wysokiej skuteczności i o absolutnie akceptowalnym profilu ryzyka, to jaka jest logika wspierająca trzymanie pacjentów, ograniczmy się do płci męskiej, wyłącznie na suplementacyjnym, cudzysłów, leczeniu łysienia androgenowego? Czy też profesjonalny trycholog powinien przekierować pacjenta z łysieniem androgenowym do leczenia farmakologicznego, bo jest skuteczne i bezpieczne. Dlaczego to jest osoba sportowa, patron tej prezentacji? Bo wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że to jest osoba z genetycznie uwarunkowanym brakiem możliwości produkcji 5-alfa-reduktazy. To funkcjonuje pod hasłem Gewadoczes, jak ktoś będzie chciał czesać internet. Pierwsze badania Imperato McGinley i z jej badań obserwacyjnych się potem urodził finasteryd i koncepcja finasterydu. Polega to na tym, że jak się rodzi dziecko z tym deficytem, na poziomie życia płodowego nie mogły się wykształcić tam odpowiednie rzeczy charakterystyczne dla małego chłopca, no bo nie pojawiło się DHT. W związku z tym przy pobieżnym oglądzie jest to kwalifikowane dziecko jako dziewczynka, no i rośnie sobie jako dziewczynka, ale mniej więcej w 10-11 roku życia jądra zaczynają normalną pracę, no i to, co się wydawało być łechtaczką, staje się penisem, to, co wydawało się, że jest podzieloną, że jest sromem, jest podzieloną na dwie części moszną i mamy do czynienia z normalnej muskulatury, płodnym mężczyzną, tyle tylko, że nigdy nie będzie łysieć, nigdy nie będzie cierpieć na trądzik i nigdy nie będzie mieć przerostu prostaty, bo w jego organizmie nie ma DHT. A na razie jeszcze wciąż ma złoty medal olimpijski, który chyba jednak powinien być odebrany. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Pan Marcin Piwecki, chociaż ja absolutnie tutaj nie będę próbował Rozmawiać i debatować na ten temat. Niemniej jednak jako dziennikarz wspomnę Ewę Kłobucką. Lata 70. odebrano jej złoty medal olimpijski, odebrano jej Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy. Skończyła pracując w przedsiębiorstwie elektromontażu w Warszawie. Potajemnie mówiono wtedy, że to była kontuzja, ale tak naprawdę władze ZSRR chciały uniknąć właśnie frontu w związku też z podobną sytuacją jak Imane Khelif. Okazało się po latach, że urodziła syna, wychowuje go, znaczy wychowywała go przez wiele lat, on żyje do dzisiaj. Także Ewa Kłobucka, podobny przypadek, warto się przypatrzyć tej kwestii.